W luksusowej dzielnicy w Sopocie mieszka Katarzyna Aszczuk wraz ze swoją nastoletnią córką Natalią.
Pa, Natalia, ja już idę do pracy. Wiesz, ile mam ostatnio obowiązków.
Niestety, pewnego dnia kobieta traci pracę,
No, że pani jest niestety zwolniona z naszej pracy.
Ale jak to zwalniamy?
a w ramach oszczędności obcina córce kieszonkowe.
Obcinam ci kieszonkowe.
Nie, nie możesz tego zrobić!
Natalia, przyzwyczajona do wygodnego stylu życia, nie może się z tym pogodzić.
Coś się stało? Jesteś jakaś wzburzona?
Mamo, podwyższ mi to kieszonkowe.
Nie ma nawet takiej możliwości. Ja bym chciała...
Wraz ze swoim chłopakiem, Wiktorem Urbanowiczem, postanawia zdobyć upragnione pieniądze.
Więc my teraz okradniemy go.
Wiktor, ale to jest nielegalne.
Jak daleko posuną się, aby zrealizować ten cel?
Dzień dobry, policja!
Sopot. Tu w luksusowej dzielnicy mieszka Katarzyna Aszczuk wraz z córką Natalią. Rano, jak zwykle, Katarzyna śpieszy się do pracy, która pochłania całe jej życie.
To pa, Natalia, ja już idę do pracy. Wiesz, ile mam ostatnio obowiązków.
Mojej mamy często nie ma w domu. Ciągle siedzi w pracy. Jednak spełnia wszystkie moje zachcianki, więc mi to nie przeszkadza.
Mieszkamy w luksusowej dzielnicy w Sopocie i chyba przywykliśmy już do wygodnego trybu życia. Mam dobrze płatną pracę i choć wymaga ode mnie harówy, nie narzekam.
Katarzyna nie wie jeszcze, że jej szef ma dla niej nie najlepsze wiadomości.
A pani jeszcze w pracy?
No, ja tu pracuję, czemu miałoby mnie tu nie być?
A nie dostała pani maila?
Jakiego maila?
No, że pani jest niestety zwolniona z naszej pracy.
Ale ja... Wiadomość o utracie pracy spadła na mnie jak grom z jasnego nieba. Jak ja sobie teraz poradzę? Z czego mam żyć?
Przykro mi, że pani Aszczuk dowiedziała się o utracie pracy w takich okolicznościach. Ale cóż, takie są prawa biznesu.
Katarzyna jest załamana. Wie, że teraz razem z córką muszą ograniczyć swoje wydatki.
Co ty tu robisz, mamo? Dlaczego nie jesteś w pracy?
Dziecko, siadaj, mam dla ciebie ważną wiadomość. Straciłam pracę.
Co? Jak to?
No po prostu straciłam pracę, musimy teraz ograniczyć nasze wydatki, nie możemy już prowadzić tak wygodnego trybu życia. Zacznijmy od tego, że obcinam ci kieszonkowe.
Nie, nie możesz tego zrobić! Nie dość, że moja mama straciła pracę, to jeszcze obcięła mi kieszonkowe, z czego ja teraz będę kupowała sobie markowe ubrania.
Moja córka Natalia dość nerwowo zareagowała na informację o tym, że obcinam jej kieszonkowe. W sumie się jej nie dziwię, bo zawsze miała wszystkiego pod dostatkiem.
Halo? Nie, dzisiaj nie mogę iść z wami na zakupy. Nie chce mi się dzisiaj. Halo? Halo! Mamo, skończyły mi się pieniądze na koncie.
Niestety, Natalciu, nie stać nas teraz na to. Musimy zostawić pieniądze na jedzenie.
Natalia zdecydowała się odwiedzić swojego chłopaka, Wiktora Urbanowicza, licząc, że ten pożyczy jej trochę pieniędzy.
O, cześć.
Cześć.
Co się stało?
Muszę ci coś wyznać.
No siadaj.
Moja mama straciła pracę i teraz na nic nas nie stać.
Uuu, to niedobrze.
Przyszłam tutaj, bo chciałam cię poprosić o pożyczkę.
Ale wiesz, że ja też nie mam pieniędzy, nie mam ci nawet z czego pożyczyć.
No nie wiem, na pewno masz jakieś oszczędności.
Niestety. Moja dziewczyna przyszła do mnie, aby prosić mnie o pożyczkę. Pomógłbym jej, gdybym mógł, ale sam pochodzę z biednej rodziny. Gdy tak tutaj przyszła, zrobiło mi się jej żal i postanowiłem coś z tym zrobić.
Głupio było mi prosić mojego chłopaka o pożyczkę, ale to była wyjątkowa sytuacja. Nawet nie mogłam iść z koleżankami na zakupy. Ale niestety on również nie mógł mi pomóc. Muszę coś jeszcze wymyślić. Muszę zdobyć te pieniądze.
Tymczasem Katarzyna szybko pozbierała się i szuka już nowej pracy.
Rozumiem, rozumiem. Czyli skontaktują się Państwo ze mną? To ja będę czekać na telefon. No to do widzenia. O, cześć!
Cześć.
Coś się stało? Jesteś jakaś wzburzona?
Mamo, podwyższ mi to kieszonkowe.
Nie ma nawet takiej możliwości. Ja bym chciała, ale po prostu nie możemy.
Mamo, proszę!
Nie mogę sobie na to pozwolić. Wolisz mieć nowe ubrania, czy wolisz mieć jedzenie?
Dobra, z tobą się nie da gadać. Idę do Wiktora. Wkurzyłam się na matkę. Nie chciałam dać nawet złotówki. Koleżanki w szkole zaczynają coś podejrzewać, ale przecież nie powiem im, że moja matka straciła pracę. Widzą, że od tygodnia chodzę w tych samych ubraniach i nic sobie nie kupiłam. Poszłam do Wiktora, żeby obmyślić z nim jakiś plan.
Natalia bardzo rozpaczliwie domagała się swojego kieszonkowego, chociaż dobrze wiedziała, że nie mogę teraz go podwyższyć. Byłam na dobrej drodze do znalezienia nowej pracy i to była bardzo obiecująca oferta, ale na razie nie było nawet mowy o podwyższaniu kieszonkowego. Natalia wyszła do Wiktora bardzo wzburzona i mam tylko nadzieję, że nie zrobi żadnego głupstwa.
Wiktor!
Co się stało?
Nienawidzę mojej matki! Nie chce mi podwyższyć kieszonkowego!
Co się stało?
Jest beznadziejne!
No może nie może.
Może, tylko nie chcę, bo jest taka skąpa, nienawidzę jej!
Uspokój się.
Wiktor, ja już nie mam pieniędzy!
Ja też nie miałem. Znajdź jakąś pracę, nie wiem, pójść na rozdawanie ulotek.
Ja? Pracować?
Wyobraź sobie, każdy normalny obywatel tego kraju powinien pracować. Ty też.
To moja matka ma pracować.
No to ja nie widzę innego rozwiązania tej sprawy. Albo znajdziesz pracę, albo nie mamy o czym rozmawiać.
Pomóż mi, Wiktor!
Nie mam jak. Jeżeli nie chcesz iść do pracy, ja też nie mam ci z czego pożyczyć. Ja jestem człowiekiem biednym.
Musi być jakiś plan! Wiktor, błagam cię, pomóż mi!
Natalia za wszelką cenę chciała zdobyć pieniądze. Miałem wiele propozycji, ale żadna z legalnych form ich zdobycia Natalii nie pasowała. Dlatego mam w zanadrzu jeszcze jeden plan nielegalnego zdobycia pieniędzy, który zresztą jej przedstawiłem.
No Wiktor, ale jak tak ukraść pieniądze?
A chcesz rozdawać ulotki?
No nie chcę, ale to jest niebezpieczne.
Pomyśl, że szef twojej matki, zwalniając jej, tak jakby okradł ciebie z pieniędzy, więc my teraz okradniemy go.
Wiktor, ale to jest nielegalne.
A chcesz rozdawać ulotki?
Nie chcę, ale na pewno jest prostszy sposób.
A chcesz mieć pieniądze? No to wymyśl go.
Idź beze mnie, ja później będę miała problemy.
Nie. Jeżeli ty chcesz zdobyć pieniądze, idziemy we dwójkę.
Kiedy Wiktor zaproponował mi kradzież tych pieniędzy, to myślałam, że on oszalał. No ale z drugiej strony te pieniądze są mi bardzo potrzebne. Po długim namyśle zdecydowałam się przyjąć tą propozycję, ale i tak nie byłam w pełni przekonana. Wiktor! Zdecydowałam się. Ukradniemy te pieniądze.
No i w końcu zaczynamy gadać o konkretach.
Ale jeżeli coś się stanie...
To co? Moja głowa w tym, żeby nic się nie stało.
Dobra, to chodź, musimy się przygotować.
Okej. Idź do siebie, ja do siebie podjadę wieczorkiem i obgadamy cały plan.
Dobrze.
Wieczorem w domu Katarzyny Aszczuk.
Cały plan jest tutaj rozpisany dokładnie.
Jaki plan?
Nasz plan.
Prowadzimy projekt do gazetki szkolnej.
Mamo, o której twój były szef wychodzi z pracy?
No, około 17, ale co was to obchodzi?
Która godzina? Musimy już iść.
Jeszcze służbowy. Fajny. Do widzenia.
Złodzieje! Co to było? O, a co to jest? Legitymacja szkolna, Wiktor Urbanowicz. Chyba mamy już sprawców. Zostałem napadnięty przez jakichś gówniarzy. Na szczęście jeden z nich zostawił legitymację na miejscu zbrodni i mogłem rozszyfrować jego tożsamość. Mam nadzieję, że tą sprawą odpowiednio zajmie się policja.
Może zrobimy sobie selfie na nowej drodze życia.
Nie. O matko, spójrz, że jesteśmy bogaci!
Pokaż.
Ale i tak starczy tylko na jedną bluzkę.
Chyba żartujesz.
Ja kupuję sobie markowe.
Te pieniądze są do podziału ze mną.
Nie!
Tak.
Wiktor, pomagałeś mi!
Nie ma.
Wiktor!
Dzień dobry. Pan Wiktor Urbanowicz? Jest pan aresztowany za napad i kradzież.
Tak, o co chodzi? Za jaki napad? Za jaką
Pójdzie pan ze mną.
Natalia wraz z Wiktorem została zabrana na komisariat policji. Tymczasem nieświadoma niczego Katarzyna martwi się jej nieobecnością w domu.
Halo? Jak to na komisariacie? Już kiedy moja córka Natalia razem ze swoim chłopakiem wychodzili z mieszkania, od razu przeczuwałam, że coś się święci. Jednak kiedy policja do mnie zadzwoniła i zaalarmowała mnie, że popełnili przestępstwo, wprost nie mogłam w to uwierzyć. Na szczęście cała sprawa zakończyła się dość łagodnie. Ja znalazłam nową pracę, moja córka na szczęście zerwała z tym Wiktorem i zostali skazani jedynie na prace społeczne i grzywnę, którą musi odpłacić z własnej kieszeni, rozdając ulotki. Mam nadzieję, że będzie to dla niej duża lekcja pokory.